Witam Was na kolejnym spotkaniu z cyklu Cała Tereska czyta dzieciom. Dzisiaj przeczytam Wam krótkie opowiadanie pod tytułem Mgły wachlarzem nie rozpędzisz, które opracował Bolesław Zagała. Dżamasaj mieszkała w białym domku otoczonym ogrodem. I chociaż nie był to pałac książęcy, wszystko tutaj było piękne. Nic dziwnego. Ojciec małej Dżamasaj umiał budować wspaniałe domy, rzeźbić w kamieniu kwiaty o tak delikatnych płatkach, że wyglądały jak żywe. Wszyscy ubiegali się o jego względy. To też często wędrował po kraju, budując ludziom piękne domy. Kiedy wróci tato? Dopytywała się mała Dżamasaj po sto razy na dzień. I sto razy stara piastunka odpowiadała jej spokojnym głosem. Bądź cierpliwa, tato rzeźbi w dalekim mieście ogromnego smoka. Jak tylko skończy pracę, zaraz wróci do nas. Ale ja chcę porozmawiać z tatą, bardzo mi źle bez niego. Mała Dżamasaj wzdychała cichutko i z każdym dniem coraz bardziej tęskniła za tatą. Pewnego dnia przyszedł list. Ojciec donosił, że musi jeszcze wykończyć łuski na ogonie smoka i gdy tylko przeminą jesienne mgły, zaraz powróci do domu. Mała Dżamasaj zaczęła aż tańczyć z radości. Nie ciesz się zbytnio, mówiła spokojnie piastunka. Smok ma wiele łusek. A niech ma ile chce, wołała Dżamasaj. Jak tylko przeminą mgły, powróci mój tatuś. Napisał tak, czy nie napisał? I na wszelki wypadek wyjrzała za okno. Tymczasem mgła otulała krzewy i drzewa gęstą zasłoną. Dżamasaj posmutniała. Co może rozpędzić mgłę? Wiatr, odpowiedziała piastunka. Ale na dworze nie było wiatru. Sama rozpędzę mgłę, postanowiła Dżamasaj. Wyszła z domu i zaczęła dmuchać z całej mocy. Ale mgła wisiała w powietrzu, obojętna na jej wysiłki. Nagle dziewczynka przypomniała sobie o wachlarzu. Przyniosła go z domu i zaczęła nim machać na prawo i na lewo. Wkrótce zabolała ją ręka, a mgła tymczasem jak stała, tak stała.
Dżamasaj ze łzami w oczach wróciła do domu. Z żalu położyła się i zasnęła. Zbudziło ją lekkie dotknięcie. Uniosła powieki i nie chciała wierzyć własnym oczom. Ojciec powrócił. Ile się na ciebie naczekałam, zawołała Dżamasaj i rzuciła się ojcu na szyję. Chciałam nawet sama rozpędzić mgłę wachlarzem, żebyś prędzej powrócił, ale mi się nie udało, poskarżyła się ojcu. Ojciec przytulił córkę do siebie. Mgły wachlarzem nie rozpędzisz, moja córeczko, bowiem na świecie są rzeczy wielkie i małe. Słońce i wiatr, mgła i deszcz należą do rzeczy wielkich. Wachlarz nie należy do nich, jak również lampa, jedwabny szal lub filiżanka herbaty. Szkoda, westchnęła Dżamasaj. Ale ojciec powiedział: jednak na świecie są nie tylko rzeczy wielkie i małe, są też rzeczy ważne. Twój oddech jest dla mnie ważniejszy od wiatru, który wyda- wydyma rybackie żagle. Jedna twoja łza przysparza mi więcej troski niż szalejąca ulewa. I dlatego jestem tutaj przy tobie, chociaż na dworze panuje jeszcze gęsta mgła, utrudniająca drogę podróżnym. Tęskniłem za tobą. Zbliżał się wieczór, zerwał się wiatr, zaczął przepędzać mgłę. Jednak ojciec i córka, zajęci swą ważną rozmową, nie zwracali uwagi na rzeczy małe i duże, na to, co się działo za oknami ich domu. Do usłyszenia. Pa. Tytułem Czarodziejski dywan, który napisała Patrycja Wilkstone. Dawno, dawno temu ludzie niewiele, niewiele wiedzieli o tym, co dzieje się na świecie. Większość z nich całe życie spędzała w domu. Tylko niektórzy podróżowali pieszo albo wozem zaprzężonym w konie, ale było to niebezpieczne i męczące. Czasami przybywali do osad kupcy sprzedający igły, guziki i korale, albo żołnierze wracający z wojny. Opowiadali o tym, co widzieli i o tym, co słyszeli od innych. Ludzie słuchali ich chętnie. Opowieści o wielorybach i syrenach, o czerwonych i niebieskich ludziach, o grotach pełnych drogich kamieni i o ptakach olbrzymach były dla nich równie wspaniałe jak prawdziwe. Z zapartym tchem słuchali opowieści o wielkim podróżniku, który miał czarodziejski dywan. Dywan wzlatywał w powietrze i przenosił go w jednej chwili w dowolne miejsce na ziemi.
Ludzie uwierzyli w istnienie czarodziejskiego dywanu. Czas mijał. Pewnego dnia zjawili się na świecie wynalazcy. Nie, powiedzieli, nie ma czarodziejskich dywanów. Zbudowali statki parowe, samochody i samoloty, by ludzie mogli szybko i wygodnie podróżować. Wymyślili aparaty fotograficzne, aby można było oglądać zdjęcia z całego świata. Dzięki temu ludzie dowiedzieli się, jaki jest ten świat i że prócz nich żyją na nim inni ludzie. Było prawie tak, jakby wszyscy stali się nagle sąsiadami. Prawie, ale nie całkiem. Fotografie są martwe, mówili ludzie. Gdy patrzymy na nie, nie, wie, nie wiemy, co wydarzy się dalej. A nie możemy wciąż podróżować. Musimy pracować i zajmować się dziećmi. Poza tym podróże są kosztowne. Chcemy oglądać świat, nie ruszając się z domu. W porządku, odrzekli wynalazcy i wymyślili ruchome fotografie, kolorowe, wydające dźwięki. Jeśli postawicie ten mały aparat w swoim pokoju, powiedzieli, będziecie mogli zobaczyć i usłyszeć, co dzieje się na całym świecie. Poznacie też dalszy ciąg każdej historii. Ludzie byli zachwyceni. Co wieczór, po pracy, oglądali wydarzenia z całego świata. Ale po jakimś czasie niektórzy z nich znów zaczęli narzekać. Fotografie są wciąż martwe, szeptali jeden do drugiego. Nie czujemy zapachów, nie możemy niczego dotknąć, ani zajrzeć na drugą stronę. Wynalazcy poczuli się urażeni, bo przecież tak bardzo się starali spełnić wszystkie marzenia ludzi. Na szczęście właśnie wtedy przechodził obok nich mędrzec. Przystanął i przysłuchiwał się szeptom grymaśników. To niegrzecznie tak narzekać, rzekł. Przecież wynalazcy bardzo się napracowali. Skoro chcecie poznać świat, dlaczego nie używacie swych czarodziejskich dywanów? Czarodziejskich dywanów? Prychnęli pogardliwie. To przecież bajka. Wynalaz- wynalazcy zapewnili nas, że takie dywany nie istnieją. Nikt nie zna się na wszystkim, powiedział mędrzec. Każdy z was ma swój czarodziejski dywan ukryty w głowie.
Dywan może zabrać was w podróż dookoła świata, po wspaniałe przygody i to właśnie wtedy, kiedy siedzicie w domu, w swoich miękkich fotelach. Jak to możliwe? Nie dowierzali ludzie, jeśli nie możemy wyjąć z głów czarodziejskich dywanów. Aby je wyjąć, potrzebny jest specjalny klucz, wyjaśnił mędrzec. Przypadkiem mam jeden przy sobie, wypróbujcie go. I podał ludziom książkę. Do usłyszenia!